Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy. Na sam początek ta sama prośba co zawsze, łapa w górę pod tym filmem, jedno kliknięcie dla ciebie, a pomaga rozwijać cały kanał, także dziękuję serdecznie. Oczywiście lecimy z kuponami na dzisiaj, oczywiście lecimy z taśmami, jest dzisiaj tego sporo, lecimy też z promocją bez ryzyka przegranej. Słuchajcie, od tego zaczniemy. Jeżeli nie macie konta w Betclicu, a założycie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego Obstawiamy 50, tak jak teraz widzicie, to możecie stworzyć pierwszy, obojętnie jaki kupon za 57 zł. Jeżeli nie wejdzie, wraca do was 5 dych, kasę można wypłacić. Jeżeli wejdzie, wszystko jest wasze, można wypłacać. W tej promocji chodzi o to, że nieważne, czy trafiacie, czy macie zwrot, kasę możecie wypłacić, nie trzeba grać dalej, także osoby zainteresowane odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, warto sobie skorzystać. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam do naszej grupy na fejsie, ponad 81 tysięcy typerów, takich jak ty, więc sobie wbijaj, link jest w opisie pod tym filmem. Zapraszam też na naszego Instagrama, oczywiście link też jest w opisie pod filmem. Mamy nawet konkurs na dzisiaj, także warto sobie wskoczyć, piłka jest do wygrania, nie mam jej tutaj, nigdzie nie pokażę wam, ale wbijajcie, link, tak jak mówiłem, w opisie pod filmem i lecimy jeszcze z konkursem, zanim przejdziemy do konkretów. Jest 5 dych do wygrania, co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? No, subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod filmem, w komentarzu typujecie dokładne wyniki, minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Ajaxem a PSV Eindhoven, to jest oczywiście super puchar Holandii, dopisujecie swój login gracza z Betclica, typujemy do 20, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. No i zaczynamy od trzech tych podstawowych kuponów. Błażej, Daniel i Wiktor rywalizują między sobą. Nie idzie to w tym miesiącu na razie dobrze, idzie wręcz powiedziałbym bardzo ciężko i bardzo źle, ale jest dużo czasu, żeby to odwrócić. Tutaj macie takie szybkie podsumowanie, jak to wygląda w tym miesiącu. Przypominam, poprzedni miesiąc Wiktor wygrał, skończył z profitem, więc bardzo fajnie i liczę, że tutaj też się jeszcze to odwróci. Zaczynamy od kuponu. Oczywiście po tych kuponach będą tasiemki, na które pewnie większość z Was czeka. Zaczynamy od kuponu Błażeja, który daje zwycięstwo Jagiellonii po kursie 2,12 z Termaliką. No twierdzi, że Jagiellonia jest po prostu w lepszej dyspozycji na starcie rozgrywek, na starcie sezonu. I tutaj z takim kursem naprawdę warto sobie to zaryzykować i dorzuca handicap KTP plus 2, dlatego że HJK zaraz w środku tygodnia ma ciężki mecz rewanżowy w europejskich pucharach i wydaje tutaj się Błażejowi, że troszkę w lidze będą się oszczędzać i że KTP jakąś ogromną różnicą goli nie przegra, więc z tego ewentualnie 270 zł. Dalej mamy ciekawy kupon od Daniela. Mamy tak, zwycięstwo Stali Rzeszów i remis lub Wigry Suwałki. To jest druga polska liga i teraz słuchajcie, szybkie ogłoszenie. Jest coś takiego jak SPORTIZE. Możecie tutaj oglądać sobie właśnie choćby drugą ligę i tutaj będą też pojawiały się takie niszowe rozgrywki jak hokej, polski hokej, polska piłka ręczna, niższe ligi koszykarskie właśnie w Polsce. Warto sobie na to zerknąć, bo na przykład miesięczna subskrypcja, żeby tutaj sobie te mecze oglądać, nigdzie indziej tego praktycznie nie da się oglądać, to 23,99. Ja odsyłam do opisu pod filmem, jeżeli ktoś jest zainteresowany, można sobie rzucić okiem, można rozkminić, czy warto tutaj w takie coś zainwestować sobie, jeżeli chcecie właśnie te niższe rozgrywki mecze w niższych rozgrywkach oglądać, no to warto zawiesić tutaj na sekundę oko. Tak jak mówiłem, link jest w opisie pod tym filmem, więc tam sobie zerknijcie. No i oczywiście jest tutaj jeszcze, tak jak widzicie, mecz konkursowy Ajax PSV Eindhoven, both team to score po kursie 1,53. No tutaj jest troszkę większy kurs ogólny, bo 3,90 i z tego ewentualnie 343 zł na kuponie. I jest jeszcze oczywiście kupon od Wiktora, to jest też trebelek, pierwszy mecz o 13:30. Anderek 2,5 goli w meczu Brazylii i Hiszpanii, to jest finał Igrzysk Olimpijskich, oczywiście w piłce nożnej mężczyzn. Tutaj Wiktor argumentuje to tym, że po prostu praktycznie przez cały turniej obie ekipy grały dobrze w defensywie i tych goli nie puszczali dużo. Hiszpania to nawet bardzo mało strzelała, bym powiedział. I tutaj wydaje się właśnie Wiktorowi, że obie ekipy wyjdą nastawione defensywnie, bo to jest finał, wiadomo. Otwarcie się tutaj zbyt ofensywne rozpoczęcie meczu, czy zbyt w ogóle ofensywne granie może być zaraz pokarane i robi się problem w finale. Dalej Anderek 2,5 goli w meczu Górnika i Stali Mielec, bo obie ekipy słabo zaczęły rozgrywki ekstraklasowe i tutaj w ofensywie wygląda to bardzo słabo, więc dlatego tutaj Anderek i jeszcze both team to score w meczu Leicester i Manchesteru City, bo po prostu Wiktor liczy na dobre widowisko, na to, że Leicester się postawi. Oczywiście to jest początek sezonu, jeszcze nie wszystko będzie funkcjonowało tak, jak powinno. Też biorąc pod uwagę to, że jest to początek sezonu i nie wszystko tak będzie funkcjonowało, można spodziewać się, zdaniem Wiktora, dziur w defensywie. Dlatego mamy taką propozycję i to jest 378 zł z tego. I teraz słuchajcie, teraz mamy taśmę pierwszą z dwóch dzisiejszych. Na początek taśma od Dominika, który ostatnio no trafił, no co tu dużo mówić, 8 na 8 zdarzeń trafił. Na fanpage'u może widzieliście, zamykał kupon za 560 zł, była postawiona ta taśma, zamykał na 10 700, widzicie gdzieś tutaj screen teraz. Mógł nie zamykać, byłoby 15 tysięcy, widziałem, że tam kilka osób sobie tą taśmę pograło, więc moje gratulacje. I tutaj znowu overowa propozycja, tym razem za 800 zł. Już mam też informację od Dominika, że troszkę takich tasiemek będzie nam podrzucał, więc można się ich na filmach spodziewać. 18 800 dzisiaj do wzięcia, więc jeżeli, daj Bóg, wejdzie cała, no to jest 18 tysięcy czystego profitu. I jest jeszcze druga taśma na dziś od Wojciecha za 590 zł, więc też ogromna stawka. Tutaj nieco mniej do wygrania, bo 7166 zł. Dla porównania tutaj kurs 14, jeżeli chodzi o taśmę Dominika, no to 25, więc wyższy. Na tej pierwszej chyba był 34, więc jeszcze wyższy. No i tak to wygląda na dzisiaj. Mamy pełen zestaw kuponów. Ja oczywiście dziękuję, że oglądaliście do samego końca. Jak zawsze na sam koniec zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do naszych grup. Wszystkie linki, dosłownie wszystkie linki macie w opisie pod tym filmem, także wskakujcie i sprawdzajcie. Wygranych kuponów. Dobrego dnia, trzymajcie się, do jutra.